No proszę Państwa, trzeba sobie to oficjalnie powiedzieć. Zaczęło się. Żarty się skończyły. Skończyło się kończenie sezonu po raz 47. Skończyło się 75. pożegnanie jazdy na krótko. Skończyło się słoneczko, skończyły się widoczki. Zaczął się Mordor. Krakowska paleta zimowych barw wjechała na pełnej, chociaż trzeba przyznać, że trochę tego śniegu ubarwia. No i nie ma żartów. Trzeba teraz podejmować te naprawdę trudne decyzje. Czy zostać w domu, czy iść na siłownię, czy trenażer, czy jednak iść i walczyć. A ja wam dzisiaj trochę opowiem, dlaczego w moim przypadku jednak wygrywa to iść i walczyć. Mimo tego, że w tym roku wyjątkowo blisko jest mi do trenażera, więc dzisiaj sobie podyskutujemy, porozmawiamy sobie o tym, dlaczego my, którzy wychodzimy, wychodzimy. Zacznijmy od tego, że z tymi trenażerami w tym roku to wyjątkowo poważna sprawa, bo ci z was, którzy śledzą mnie na Strawie, zawsze przypominam, że w pierwszym komentarzu pod filmami jest link do Stravy. Czy ci, którzy śledzą Instagram Bikeshow, to wiedzą, że w tym roku jest temat przetestowania trzech różnych trenażerów od Elita, więc siłą rzeczy nawet reaktywowałem konto na Zwifcie. Tak, miałem konto na Zwifcie kiedyś, bo jeszcze pracując w Bike Worldzie, pisząc dla Bike Worldu kiedyś, testowałem dość regularnie trenażery, no więc konto na Zwifcie miałem, tylko było zawieszone przez długi czas, no po prostu nie mam do tego serca. No więc siłą rzeczy te trenażery w domu są. Trochę na nich sobie od czasu do czasu gdzieś tam pojeżdżę, żeby porównać. Głównie jeździ Kasia, bo Kasia kategorycznie odmawia wyjścia na rower poniżej 10 stopni, więc zima dla niej odpada. No a żeby się rozruszać i przygotować morderczą formę przed Kalpę, ja w ogóle uważam, że w przyszłym roku Kasia mnie zniszczy, ale to jest osobny temat. No to Kasia sobie tam regularnie śmiga. Ja sobie od czasu do czasu pojeżdżę, żeby potestować. No więc siłą rzeczy widzę, co się zmieniło. Widzę, no jest Zwift, prawda? Widzę, jak teraz Rouvy wygląda. Widzę MyWhoosha i generalnie no, staram się być na bieżąco z tymi apkami kolarskimi. No jak się tak teraz pojeździłem, no to znowu skończyło się tak, że dzisiaj jest zimno, brzydko, jest koło zera, no -1 było przed chwilą, teraz widzę, że coś się tak mokro robi, czyli pewnie gdzieś koło zera jest. Wahoo mi zaniża temperaturę, Wahoo mi pokazuje -2, ale raczej takiego mrozu nie ma. No i mimo tego jestem tutaj, no bo prawda jest taka, że kurde nie mogę. No po prostu powiem wam, że teraz wracając do tych trenażerów sobie usystematyzowałem te przemyślenia. Ja już dokładnie wiem, czemu się na ten trenażer nie nadaje. Oczywiście trzeba sobie powiedzieć jedną rzecz. Jestem osobą, która ma bardzo elastyczny czas pracy i moja praca to rowery, w związku z czym mam ułatwione zadanie, no bo teraz mogę sobie pod koniec listopada wyjść na rower W środku dnia mogę sobie gdzieś wstrzelić się w to okienko i wyjść. No jakbym pracował 9-17 i nie chciał jeździć rano, albo dzieciaki do szkoły rano zawoził, no to w ogóle byłaby dupa zbita, jeździłbym albo tylko w weekendy, albo faktycznie no po prostu ten Zwift byłby jedyną opcją. I co jest ważne dla naszej dzisiejszej rozmowy, ja wcale nie uważam, że trenażer, już nie mówmy Zwift, bo to oczywiście może być jakiś tam MyWhoosh, Rouvy i tak dalej, to jest dobry sposób na podtrzymanie albo zbudowanie formy. Ale my tu dzisiaj rozmawiamy, dlaczego ja, no i myślę, że duża część z nas jednak na ten rower wychodzi. Swoją drogą, coraz większa sieć ścieżek rowerowych robi zarąbistą robotę o tej porze roku, bo jednak jest to komfort, jak można w taką pogodę wyjść na rower, dużą część trasy przejechać z dala od ruchu samochodowego. Co by tu nie mówić, jednak kierowcy często zimą się nie spodziewają rowerzysty na drodze i zachowują się, jakby po prostu mózg się im resetował od wiosny i lata i no naprawdę nagle zapominają, co się robi, jak na drodze jest rower. Więc takie nasze kolejne krakowskie ścieżki na wałach robią robotę. No i dobra, pojeździłem sobie znowu na tym trenażerze i znowu jestem na zewnątrz. No i dlaczego? No słuchajcie, mi się wydaje, że u mnie to przede wszystkim jest tak, że rower to mi musi dostarczać tych wszystkich bodźców, które są związane z wyjściem na zewnątrz. Czyli ja wychodzę nawet w taki Mordor na pole, jesteśmy w Krakowie, tak? Wychodzimy na pole, dlatego, żeby być na zewnątrz, żeby wyjść z mieszkania, żeby dostarczyć organizmowi tych wszystkich endorfin związanych z oglądaniem rzeczy, z, nie wiem, czuciem zapachów, jakie one by nie były, z marznięciem, ze zmuszaniem organizmu do rozgrzania się, po prostu z byciem na zewnątrz. No bycie na zewnątrz to wszystko, co nam daje właśnie wyjście z domu, zmarznięcie, zmęczenie się, koncentracja, uwaga, konieczność pokonywania zakrętów, konieczność, nie wiem, balansowania na śliskim, uważania. To wszystko jest jakaś suma bodźców, które mi pozwalają zapomnieć o pracy, o problemach, które pozwalają mi się przewietrzyć. A kręcenie w domu totalnie mi tego nie daje. No i w związku z faktem, że ja nie potrzebuję żadnego planu treningowego, bo do niczego się nie przygotowuję. Nie wiem, jaką będę miał formę na wiosnę. Będę sobie po prostu jeździł na rowerze. Jakbym nie jeździł, to tak będzie. No to w związku z tym ten trenażer mi nic nie daje. Po prostu daje mi tylko to, że jestem w stanie się zmęczyć. Przyznaję, że jestem w stanie się zarąbiście zmęczyć, bo zrobiłem sobie jakieś takie dwie dwudziestoparominutowe plany treningowe. No, plany treningowe, Boże. Jakieś takie treningi na Zwifcie Dobijając do 360 watów, jakieś interwały wieczorkiem. No i przyznaję, że schłostany byłem bardzo jak na tak krótki trening, ale ja potem schodzę z tego trenażera i czuję co najwyżej, że jestem zmęczony. Ja nie czuję w ogóle tych endorfin i tej radości, którą czuję wracając nawet z takiej, no umówmy się, <laughs> gównianej rundy w zimową pogodę, bo tu sobie jakąś fotkę zrobię, tu sobie coś dla was nagram, tu sobie, nie wiem, wejdę driftem w jakiś zakręt. No i z tego wszystkiego po prostu wracam szczęśliwszy, a na tym trenażerze jestem po prostu zmęczony, a mi to zmęczenie niewiele daje, no bo ja do żadnego treningowego celu nie zmierzam. Swoją drogą nagrywanie filmów na mrozie na rowerze to jest duża sztuka, żeby wyglądać estetycznie. Tutaj muszę ukradkiem odsmarkiwać na boki, wycierać. Dobrze, że jest ekranik w GoPro, to gdzieś tam widzę, czy mi jakiś gil nie zwisa. No bo warunki nie sprzyjają, ale mam już dużą wprawę, więc powiem wam, że ostatnio w ogóle właśnie jeżdżąc na Zwifcie miałem ochotę odsmarknąć na podłogę, co swoją drogą jest chyba kolejnym dowodem na to, że ja się po prostu do jazdy w mieszkaniu nie nadaję. No więc reasumując tę moją perspektywę, moja perspektywa jest taka, że jednak jako stary 35-letni człowiek dochodzę do wniosku, że mi rower jest potrzebny po prostu przede wszystkim ze względu na dwie rzeczy. Jednej teraz nie jestem w stanie zrealizować, bo tą jedną rzeczą jest socjalizacja i kontakt z fajnymi ludźmi, który gdzieś tam uzyskuję, spotykając was, drodzy widzowie, spotykając ludzi na ustawkach, spotykając mechaników, przedstawicieli branży, sklepów i tak dalej. A drugą rzeczą, którą właśnie teraz realizuję, jest po prostu bycie na zewnątrz. Jakie by to zewnątrz, jakie by to pole nie było, jakby na tym polu nie było, bo umówmy się, że dla mnie jazda na rowerze odpada tylko w jednych warunkach, w sensie z premedytacją nie wyjdę na rower tylko w deszczu. No oczywiście, jeżeli jest jakiś gruby plan, jest coś do zrobienia konkretnego, no to czasem trzeba się przemóc i wyjść, ale jeżeli mam taki luźny dzień, gdzie sobie po prostu chciałem wyjść na rower i pada, no to nie wyjdę. A poza tym, czy będzie śnieg, czy będzie błoto, czy będzie sucho, czy będzie upał, czy będzie mróz, to nie jest problem. Po prostu dostosuję do tego trasę, ale wyjść i tak wyjdę. W deszczu, jeżeli nie muszę, to nie wyjdę. Ale jednak w tym wszystkim chodzi o bycie na zewnątrz. Więc teraz pytanie do was, drodzy widzowie, do was, tych, którzy w zimie nie jeżdżą, to napiszcie, co dla was jest największym problemem. Dlaczego wy nie chcecie jeździć na zewnątrz? I to często wcale nie w takiej zimie, bo zauważyłem, że wiele osób już w ogóle kończy sezon gdzieś przy 10 stopniach i mówi koniec, pas. Więc pytanie do was, dlaczego wy nie chcecie jeździć W tym okresie? I pytanie dla tych, którzy jeżdżą. Dlaczego wy jeździcie? Czy to jest tak, że po prostu uzupełniacie ten trening w domu? Czy faktycznie jest tak, że z jakiegoś powodu no nie cierpicie tych trenażerów, albo z jakiegoś powodu uważacie po prostu, że jeździć na zewnątrz musicie, bo wam wewnętrzny kolarz mówi, że wyjść trzeba. Więc pytanko do was, jak to u was jest? Dlaczego jeździcie? Dlaczego nie jeździcie? Kolejny zimowy odcinek, no jeden z pierwszych takich naprawdę zimowych, ale outdoorowych odcinków dzisiaj za nami. Dziękuję wam za uwagę. Podyskutujmy w komentarzach. Myślę, że będzie ciekawie. To jest fajny czas na takie odcinki. No i wkrótce też w ogóle zrobimy sobie Q&A na Bikeshow. Podpowiadam trochę na wasze pytania, żeby jeszcze więcej interakcji w tym dla wielu pewnie dość nudnym okresie było. Więc dziękuję wam za uwagę. Chowam łapę, bo mi odmarza i lecę dalej. Dokręcić te trzy dyszki, zrobić jakieś fotki i właśnie przewietrzyć głowę. Dozo!